Cześć! W tym wykładzie porozmawiamy o testowaniu. To obszerny temat, który podzieliłam na kilka części. Na początku przeanalizujemy podstawowe pojęcia w taki czy inny sposób związane z testowaniem. Podstawy testowania. Zacznijmy od omówienia przydatnych materiałów szkoleniowych, na które powinieneś zwrócić uwagę. Polecane książki. Książki te zostały już wspomniane w poprzedniej sekcji, ale powtarzam, są to książki, które bardzo polecam przeczytać przynajmniej częściowo. Testing Computer Software, klasyczna, wielokrotnie publikowana podstawowa książka na temat testowania oprogramowania. A Practitioner's Guide to Software Test Design, przewodnik dla praktyków dotyczący projektowania testów oprogramowania. To doskonała książka, która opisuje różne techniki projektowania testów. Materiały do przygotowania do ISTQB. ISTQB jest popularnym i powszechnie akceptowanym certyfikatem dla Quality Assurance inżynierów. Warto powiedzieć, że materiały do przygotowania do certyfikacji oprócz przydatnych informacji zawierają wiele informacji wtórnych, w niektórych miejscach źle ustrukturyzowanych. Istnieje jednak powód, aby mimo wszystko przestudiować te materiały, aby skupić się na terminologii zawartej w ISTQB. Fakt, że studiowałeś materiały ISTQB, można wskazać w CV, co może być plusem przy poszukiwaniu pracy. Ściągnąć te materiały można za darmo na oficjalnej stronie ISTQB. Wreszcie przechodzimy do testowania i podstawowych koncepcji leżących u jego podstaw. Pierwszą i najważniejszą koncepcją są testy oprogramowania. Testowanie oprogramowania to sprawdzenie zgodności rzeczywistego i oczekiwanego zachowania programu przy pomocy specjalnie wybranego zestawu testów. Skąd bierze się oczekiwane zachowanie programu? Oczekiwane zachowanie jest zwykle opisane w wymaganiach. Wymagania to dokument lub zestaw dokumentów opisujących funkcjonalne i niefunkcjonalne właściwości programu. Nie będziemy rozwodzić się nad wymaganiami i ich typami. Po prostu zauważamy, że opisują one, co i jak powinien zrobić program i czego można się po nim spodziewać. Wróćmy do definicji testowania, która obejmuje koncepcję specjalnie wybranego zestawu testów. Naszym zadaniem jako inżynierów testujących jest prawidłowe komponowanie i wybieranie testów. Biorąc pod uwagę złożoność testowanych aplikacji, niemożliwe jest przeprowadzenie wyczerpujących testów i przetestowanie wszystkiego. Zajmie to bardzo dużo czasu, więc musimy kompetentnie podejść do opracowania i przygotowania testów. Z tego wywodzi się dyscyplina test design, czyli projektowanie i wybór testów, o czym również będziemy rozmawiać w tym kursie.
Cele i zadania testowania. Zazwyczaj testowanie ma na celu ocenę jakości programu. Oznacza to, że przy pomocy testów sprawdzamy, jak wysokiej jakości jest ten produkt i udzielamy opinii. Nieco później powrócimy do koncepcji jakości, ale na razie opowiem o dwóch ważnych elementach procesu testowania. Do zadań testera należy wyszukiwanie i zgłaszanie defektów, z angielskiego bug. Zadanie inżyniera Quality Assurance do spraw kontroli jakości są nieco szersze. Chodzi o wyszukiwanie bugów i zapobieganie im. Celem jest dostarczenie informacji o jakości oprogramowania, o czym już wspomniałam. Różnice między kontrolą jakości a testowaniem są również omówione bardziej szczegółowo w poniższych slajdach. Co to jest bug? Z angielskiego tłumaczy się to słowo jako pluskwa, ale w kontekście testowania jest synonimem słowa defekt oprogramowania. Bug to defekt lub niedopasowanie, niepoprawne zachowanie programu. Dalej będę używać słowo bug lub defekt w tym samym znaczeniu. Jeśli program ma defekt, tworzony jest raport o defekcie, bug report. W opisie zgłoszonego defektu jest szczegółowo opisana rozbieżność między oczekiwanym a rzeczywistym zachowaniem programu, a także krokami, które do tego doprowadziły. Zastanówmy się, jak powstaje bug. Bug powstaje w wyniku pomyłki człowieka. Błąd może zostać popełniony w kodzie programu, w wymaganiach lub architekturze, co następnie prowadzi do defektu, czyli niepoprawnego zachowania programu. Porozmawiajmy teraz o jakości i kryteriach jakości. Jakość oprogramowania to zdolność oprogramowania do spełniania ustalonych lub przewidywanych potrzeb w określonych warunkach. Produkt wysokiej jakości spełnia wymagania, są to ustalone potrzeby klienta i satysfakcjonuje klienta. Jest to spełnienie oczekiwań standardów i nie tylko. Proces sprawdzenia zgodności produktu z oczekiwaniami nazywa się weryfikacja. Proces sprawdzenia poprawności samych wymagań i sprawdzenia, czy produkt spełnia różne standardy, nazywa się walidacja. Zrozummy, dlaczego nie wystarczy przeprowadzić tylko weryfikacji, czyli sprawdzenia zgodności programu z wymaganiami. Dobry produkt musi spełniać oczekiwania klienta, to znaczy, że samo spełnianie wymagań może nie wystarczyć do sukcesu produktu i zadowolenia klientów lub użytkowników. Na co zwracamy uwagę podczas procesu walidacji? Po pierwsze, wymagania mogą zawierać defekt. Jeśli zostanie on wykryty jeszcze przed rozpoczęciem developmentu aplikacji, pozwoli to zaoszczędzić zasoby projektu, czyli czas i pieniądze. Po drugie, produkt może być opracowany zgodnie z wymaganiami, ale jednocześnie być niekonkurencyjnym, nie spełniać oczekiwań użytkowników. Na przykład jeśli produkt jest gorszy niż jego analogi na rynku, interfejs nie spełnia ogólnie przyjętych standardów, nie wygląda nowocześnie i tym podobne. Aby to zrobić, przy testowaniu produktu trzeba uwzględnić różne standardy.
Teraz omówimy koncepcję zapewniania jakości Quality Assurance. Zapewnienie jakości to działanie związane z monitorowaniem i zapewnianiem odpowiedniego poziomu jakości oprogramowania na różnych etapach jego cyklu życia. O cyklu życia oprogramowania w szczegółach porozmawiamy w rozdziale Inżynieria oprogramowania, a teraz skupimy się na elementach zapewniania jakości. Zobaczymy, co obejmuje kontrola jakości. Testowanie jest częścią procesu zapewniania jakości, to jest zapewnianie jakości obejmuje testowanie. Oprócz testowania, zapewnianie jakości obejmuje również zaangażowanie Quality Assurance na innych etapach projektu informatycznego, na przykład uczestniczenie w przeglądzie, wyjaśnienie wymagań oraz identyfikowanie defektów podczas przeglądania wymagań review. Quality Assurance działa na zasadzie wczesnego wykrywania lub zapobiegania defektom, gdy tylko jest to możliwe, ponieważ im wcześniej defekt zostanie znaleziony i naprawiony, tym niższy jest koszt jego naprawy. Przykład wczesnego wykrycia defektu. Zidentyfikowano niepoprawne wymaganie na etapie przeglądu. Dlatego ten defekt nie zostanie zaimplementowany i przetestowany, a implementacja zostanie wykonana już dla prawidłowego wymagania. Praktyczne zadanie dotyczy elementów procesu testowania. Zadanie opisuje scenariusz. Otwórz aplikację notatnika, napisz w niej tekst i zapisz plik w formacie TXT. Czy uważasz ten scenariusz za przykład testowania? Z czego składa się testowanie? Rodzaje testowania. Według różnych kryteriów można wyróżnić różne rodzaje testów. Klasyfikacja testów pomaga spojrzeć szerzej na testowanie i ocenić, jakie typy testów mają zastosowanie do konkretnego produktu. Gdy widzimy nieznany produkt, znajomość różnych rodzajów testów pozwala nam sugerować sposoby testowania tego produktu. Omówimy rodzaje testów szczegółowo w następnej części.